Ale ogólnie jest taka różnica, że lód jednak to lód, prawda? Jego się je i on zaraz znika, prawda? A chłopaka jak się całuje, to raczej on nie znika.
Bardzo podobam się dziewczynom i one lubią to, jak się złapie za tyłek.
Teksty też typu mogę sprawdzić, czy masz raka piersi.
Cześć! Tu Mefusia! Boże, ktoś ostatnio napisał o mnie tak w komentarzu i mi się to tak spodobało. Mefusia. No to jest takie słodkie. To jest jak imię dla takiej psinki śmiesznej. Maltańczyk mógłby się nazywać Mefusia. Także cześć! Tu Mefusia, aka Mefi. Witajcie w moich skromnych progach. Rozgośćcie się. Może herbatki, może kawki. Słuchajcie, bardzo ważne pytanie. Czy wy się boicie? Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się. One lubią to, jak się łapie je za tyłek. Tak, to dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj mierzymy się z tym klasykiem polskiego internetu. Ostrzegam, że dzisiejszy odcinek będzie ciutkę niezręczny, taki trochę cringe'owy. Oglądamy go z powodu kultowego bohatera, który ze sprawą Cezika, który stworzył kultową piosenkę o łapaniu dziewczyn za tyłek za pomocą ust tego bohatera. Wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. Z tego powodu sobie to obejrzymy, jak to wyglądało bez melodii. Natomiast odcinek jest niezręczny, odcinek jest trudny, odcinek jest dziwny, cringe'owy i ciężki, bo tematyka ogólnie rzecz biorąc to jest, uważajcie, fantazje nastoletnich Don Juanów, oczywiście chodzi o fantazje seksualne, nie? Więc będzie większy cringe niż zwykle, wybaczcie, ale no zobaczmy sobie, no, no zobaczmy sobie to po prostu, no. Zresztą, posłuchajcie.
Poznacie szesnastoletniego Adriana, który mimo młodego wieku obmacał już, jak mówi, ponad dwieście dziewczyn.
Bardzo podobam się dziewczynom i one lubią to, jak się złapie za tyłek.
To jest niemoralne, niemoralne, niepoprawne, niepoprawne moralnie, politycznie. Taka wypowiedź w T V, matko. Bardzo źle, ale słuchajcie, właśnie to nas dzisiaj czeka. Przebrnijmy! W międzyczasie, drogi widzu, mam dla ciebie super polecajkę, ale taką mega super. Słuchaj, warto zasubskrybować ten kanał, wtedy jeszcze się spotkamy w internecie. Polecam, polecam to zrobić. Mefusia. Dobra, dzięki z góry i lecimy.
Nie boisz się, że taki podryw to może zakończyć się, z grubsza rzecz ujmując, siarczystym policzkiem?
Nie, nie boję się.
Nie.
Nie, bo dziewczy, dziewczy, pod, bardzo podobam się dziewczynom i one lubią to, jak się złapie za tyłek.
No muszę przyznać, że dość dziwnie mi się tego słucha bez muzyczki i bez melodii, no.
Jak się zabierasz do tego?
Najpierw sobie obczaję, czy ładna jakaś, podejdę do niej, no i tak z miejsca złapię za tyłek, a ona się jeszcze uśmiechnie, to znaczy, że może coś z tego być.
Na czym się skupiasz, obczajając?
No i tyłku.
Tylko to widzisz?
No, cycki też.
Generalnie jesteś najlepszy.
Tak jest.
Okej, no typ, jak to się mówi, ego top. Nie chce mi się wierzyć, że na dwieście typiar, on w ogóle umie liczyć do tylu, a żadna nie była przynajmniej zniesmaczona. No i nie chce mi się wierzyć w to dwieście, no, on tyle nie naliczyłby. Ale dowiedzmy się, jak to się wszystko zaczęło.
Miałem jedenaście lat, no to zacząłem takie coś.
No i skoro wiesz, że to działa...
Zobaczyłem taką,
O, kogo zobaczyłeś?
taką pierwszą ładną dziewczynę. No i podeszłem do niej. Też złapałem za tego, ona się ucieszyła jeszcze. Wziąłem od niej numer telefonu.
Zaczęliśmy pisać es em esy, es em es, em es, em esy.
Byłeś w stanie się powstrzymać.
Tak.
Wtedy miałeś lat jedenaście. Dzisiaj jesteś trochę starszy. Kiedy łapiesz taką dziewczynę za pupę, to co się dzieje potem?
No to ją będę lizał.
W sensie, że jak? Całował?
Tak.
Jak już się pocałujesz, pocałujesz, to potem?
To potem ta mi się znudzi, zmienię partnerkę i wezmę sobie inną.
Czyli te dwieście to było tylko na jedno złapanie za pupę i pocałowanie.
No, jak tam była jakaś lepsza, to dłużej byłem.
Jak długo? Dłużej.
No, do dwóch. Do tygodnia, do dwóch.
Mi się to w głowie nie mieści, no. Gdzie miejsce na relacje, uczucia, coś po prostu tak więcej, nie?
A ona wie, że łapiesz za pupę inne dziewczyny?
Nie.
To się zdziwi.
Chłop jest bezczelny, szowinistyczny, no po prostu nie chciałabym z nim porozmawiać, ale ta jego taka, taki jego vibe, mam takie minimalnie mieszane uczucia, bo on jest taki trochę nieporadny, trochę taki nawet uroczy. Strasznie źle brzmi to, co powiedziałam w świetle tego, co on mówi. Mm. Słuchajcie, przez jedną dyskę on podobno aż pięć dziewczyn złapał za pupę. Tak mówi i podkreśla, że...
Takie paszczury to się nie dotykam. Ja wybieram tylko takie, wie pani, ładne.
Jakie? Co jest przyjemnego w tym, że chłopak klepie albo łapie, dotyka za pośladek?
E, Mi się wydaje, że nic. I na miejscu.
No, poczekaj. A tobie?
Też nic.
Na pewno by ci się to spodobało, jakby taki, taki ja bym podeszedł.
No na pewno byś ładnie dostał w twarz.
Na pewno nie tylko teraz tak mówisz.
I też by ci się spodobało.
Byłabyś w stanie takie niewiniątko uroczego chłopczyka w twarz?
A?
Ja tam nic uroczego nie widzę, naprawdę.
Ciekawe, co byś powiedziała, jakbyś była na dyskotece.
Ja nie wiem jak wy, ale ja bym chciała teraz usłyszeć fachowy komentarz od pani psycholożki. Niestety nie ma naszej ulubionej pani Sarny, ani nawet pani Teresy, chlip chlip, ale może mu zostanie pociśnięte i tak.
Płeć przeciwna, czyli kobieta, to nie jest rzecz do macania i nie składa się z pupy i piersi. Wietrze w tym potworne oszustwo i fałsz diabli, diaboliczny.
No ale i to, że ma jedną z...
Tylko pani tak mówi przy wszystkich.
Adrian, stop! Stop! Adrian, stop!
Twoja dziewczyna, ta cudowna, przypomnij sobie, jaka jest. Hmm? Widzisz to? A, czy ona nie zasługuje, żeby być tą jedną, jedyną?
Zasługuję.
Przestań dotykać inne, co?
Dobra.
Ale obiecujesz?
Obiecuję.
Ale nie jesteś kłamczuchem.
Nie.
Okej, okej, tego się nie spodziewałam, słuchajcie. Sprawa załatwiona. Ewa go podeszła podstępem. Teraz już wszystko będzie dobrze, prawda? Bo Adrian na pewno nie jest kłamczuszkiem, nie? Na pewno nie jest. Na pewno zawsze mówi prawdę. Chociaż jego dziewczyna nie wiedziała, że łapie za pupę inne dziewczyny.
Poznajmy Łukasza.
Cześć.
Ładna bluzka, cześć.
Słucham?
Ładna bluzka.
Aha, dzięki, przekażę Marysi. Każdy może zastosować ten twój patent na dotarcie do kobiecego biustu?
Tak, każdy. To wystarczy trochę charyzmy, trzeba mieć pewność siebie, wystarczy być miłym, jakiś ciekawy tekst.
Mhm.
Mm, Na przykład y, siedzisz sobie z dziewczyną i mówisz, kurczę, moja przyjaciółka ma fajniejsze od ciebie cycki.
Mhm.
Niektóre mogą chcieć udowodnić, że jednak nie i wtedy może dać ci się dotknąć.
Mówią nie.
Super sposób, pewnie zadziałał, jak ci się przyśniło, chłopie. Słaby patent, nie próbujcie tego w domu, lepiej nie.
No głupie, no nie...
No to po co je stosujesz?
No bo to jest wtedy takie y, y, opadnięcie napięcia.
No chyba u ciebie, Ryże Adonisie. To miał być sposób na te inteligentniejsze laski, tak? Okej, chłopie. Ale wytłumaczcie mi, o co chodzi z tymi cyckami, dlaczego tak wszystkim zależy, żeby dotknąć kobiecych piersi.
No są miękkie, są miłe w dotyku, zawsze można głowę położyć, jest to na pewno przyjemne.
A zostanie mu ta wrażliwość i wdzięk, oj, oj to wtedy będzie, może się zadziać.
I ten szarmancki gest. Będzie się działo.
Oby nasza pani psycholożka, seksuolożka miała rację. Teraz spojrzymy na sprawę z takiej damskiej perspektywy, bo poznamy teraz dziewczynę podrywaczkę. Werkę, która, jak mówi, całowała się już z przynajmniej sześćdziesięcioma typami i z tego z przynajmniej połową była w takiej relacji.
U mnie są takie zasady, że na przykład w trakcie całowania, prawda, y, trzeba mieć zamknięte oczy.
Mhm.
Y, ogólnie ja jestem nietykalna, o tak powiem. Y, jak już, to tylko mojemu chłopakowi pozwalam się dotykać więcej, prawda? Nie takim chłopakiem, który kręca, on już ręce mi pod bluzkę, sorry, ale nie.
No dziewczyna ma zasady jakieś. Ma swojego chłopaka i może i kręci z innymi, ale nie, ona nie pozwala im się dotykać za bardzo. Nie pozwala im się dotykać za bardzo. Werka mówi o sobie, że jest mistrzynią całowania. Pytanie, jak się nauczyła tak doskonale całować?
Kto ciebie uczył całowania?
Nikt. Y, to tak po prostu z siebie wyszło.
Mhm.
Y, jak już tak się nauczyłam na lodzie. <laughs> Bez skojarzeń się na lodzie. Ale jest różnica między lodem a chłopakiem.
Jednak?
Tak?
Jaka?
Ale ogólnie jest taka różnica, że lód jednak to lód, prawda? Jego się je i on zaraz znika, prawda? A chłopaka jak się całuje, to raczej on nie znika.
Raczej nie powinien. Bardzo ciekawa obserwacja. Tem widownia.
Teraz tylko się całujesz, ale z biegiem czasu ty zaczniesz się po prostu puszczać.
W danej chwili nikt koło niego nie stoi, można się z nim całować, to w zasadzie dlaczego nie? Równie dobrze mogłabyś chodzić po lesie i zamiast z lodami całować się tak z drzewami. Efekt emocjonalny byłby dokładnie taki sam.
No ale jak to z drzewem można całować?
No.
No, a jak niby?
Tak samo jak z tym chłopakiem, którego imienia i twarzy nie pamiętasz.
Ja zanim się pocałuję z chłopakiem, patrzę na jego wygląd.
I pytam go o imię, okej? Więc szachmat pani psycholożko, seksuolożko.
Ernest ma piętnaście lat i jak mówi, już od dwóch lat pilnie obserwuje kobiety. Erneście, czyń swoją powinność.
No i na przykład siądę koło dziewczyny i jak...
Czy możesz ustąpić miejsca?
Cały czas ją dotykam.
Czujesz coś?
Coś takiego.
No tak. Cringe. Niezręczność, dlatego idźmy dalej, bo skisnę.
Powiedziałeś, że im bardziej dziewczyna wytapetowana, tym głupszy. Ja uważam, że im bardziej chłopak wyżelowany, tym głupszy.
Ja dbam o wygląd i nie nakładam, wiesz, tego żelu nie wiadomo ile. Ty nie jesteś już dużo wytapetowana, jesteś ładną dziewczyną, jest okej. Ale jakbyś zobaczył niektóre dziewczyny, co chodzą nawet do mnie do szkoły, to też byś się przestraszyła.
Ty jesteś spokolaska. Nie denerwuj się, no. Złość piękności szkodzi. By the way, jak chodziłam do gimbazy, to razem z kumpelą też raczej nie gustowałyśmy w chłopakach z żelem na głowie, a to było z jakiegoś powodu wtedy dość modne, nie wiem, może to były czasy Denzela i tak dalej. Wtedy wszyscy w ogóle, wiecie, stawiali sobie jakieś takie coś tamte, coś tamtego. I nazywałyśmy takich chłopaków, uwaga, uwaga, żelusiami. Mhm. Słodko. No, to nawet nie było niemiłe. By the way dwa. Obawiam się, że ten właśnie jeden chłopaczek, a on w ogóle wygląda tak bardzo dziecinnie, on w ogóle nie wygląda jak taki, wiecie, podrostek, nastolatek, tylko jeszcze taki chłopiec. Ale obawiam się, że on może wyrosnąć na takiego typa, co to ma w głowie ułożone, usystematyzowane, co kobieta może, a co nie może, a co powinna, a co wypada i tak dalej. Wiecie, jak ten typ taki, co ostatnio mówił, że tatuaży kobieta nie może nosić. No ale obawiam się, że na takiego może wyrosnąć, no. Kochani, to by było na tyle ze świata, według rozmów w toku, ze świata gimnazjalistów podrywu. Dużo cringe'u dzisiaj, no ale chcieliśmy zobaczyć Nie, nie boję się ja i zobaczyliśmy go, więc mam nadzieję, że mimo wszystko było warto. Może odcinek jest krótszy odrobinkę niż te na ogół, nie gniewajcie się na mnie po prostu. Ciężko było przez to przebrnąć, też wam chciałam oszczędzić bardzo wielu niezręcznych sytuacji. Po co siedzieć przed komputerem i patrzeć się na niezręczne rzeczy? To nikt tego nie lubi. Nikt tego nie lubi. A uprzedzając moje własne pytanie, absolutnie niczego się dzisiaj nie nauczyliśmy. Nie. I bardzo dobrze. A na pożegnanie zanućmy sobie ją jeszcze raz.
Nie, nie boję się, nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się,
One lubią to, jak się łapie. To tak bardzo niepoprawna piosenka. Nie lubią. Nie lubią. Nie lubią. Kiedy miałem jedenaście lat, zobaczyłem taką pierwszą... Dobra, nie, nie będę tego śpiewać. Nie, nie, nie. Ale ja się nie boję. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecę, bo sko- skończmy to. Mam nadzieję, że będziecie, że coś was jeszcze dzisiaj miłego czeka po tym filmie, żeby wam wynagrodzić ten film. Także pa. A, a! Zasubskrybujcie kanał, proszę.